Oj, bujaj.
Bujaj, bujaj.
No, cały czas.
Tak, cały czas.
Obgryzały go tak cierpliwie, że aż w końcu obgryzły.
O właśnie, i.
Akcja.
Też żebraku wyciągało rękę po kurze
Co?
Tutaj otwierają się bramy piekła. Samuraj zaskoczony.
Piekła.
Nie, ale musimy powtórzyć, dlatego że Ola. No nie, że tak bierzemy, tu zrywamy wszyscy, o właśnie, wszyscy, Agnieszka, zrywaj z tego drzewa też, ale nie z drugiej gałęzi, kto zrywa z drugiej gałęzi, tylko z tej jednej. Robisz żadnej nogi.
Nie, nie Nie żartowałam.
Ewa, skup się, nie masz, Skup się, nie było ciebie. Noga jest, cały słoń idzie na czarno. O, widzisz, ja to zaciskam. I wtedy to nie odpadnie. I wtedy Ola na koniec. Tak, no i właśnie o to chodzi. I wtedy ty możesz w ogóle go nawet obrócić, no nie? I pokazać, jaki on jest. O, tak wygląda złodziej siekier.
Sama się robisz, sama ubierasz.
Dopiero później się pojawia, tak?
A puścimy sobie to gadanie?
Kiedy?
Na początku. Tak, tak. Teraz mam do was taką prośbę. Spójrzcie rękami w dół. W dół, ale nie, nie martwymi, tylko tak patrzymy w dół. W dół. tak?
Ale jak, tak czy jak?
Tak.
I ściął głowę rybakowi.
I Ola musi się pokazać, bo tobie nie ściął. <laughs> Tobie nie ściął.
Czy sądzicie, że możemy być aż tak zaprogramowani?
Mówiła Krystyna Loska.
Albo czubownik. Się zrobiła pauza, sandał. Hop, musimy powtórzyć, bo była pauza. Stop, musimy zrobiła ciuch, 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 sandał. Ciuch, ciuch. Niestety, która jest godzina?
Aha, czas, czas na piknik.
A, to
Za dwadzieścia druga.